Słuchajcie, będziemy dzisiaj grać w BCADV, czyli Build Castle and Dev Villager, czyli <laughs> najprościej mówiąc, będziecie się dzisiaj bronić przed potworami, będziecie mieli czas na uzbrojenie się i tak dalej, żeby kurde, dla mojej zabawy, będziecie moimi gladiatorami dzisiaj. Takie tradycyjne moje tryby z przeczasów, moi drodzy, kiedy to jeszcze mieliśmy po 200-300 osób na live'ach. Także dzisiaj będziemy się bawić. W ogóle możecie sobie tutaj piasek pozbierać, to tam wam już mówię. Ale wiecie, też nie skopujcie całego, bo musicie stąd później wyjść. <laughs> Ale sobie trochę piasku możecie pozbierać, bo piasek wam się przyda. Fajnie mówię, by było tak z 30 osób i macie szansę wtedy wygrać nawet. Bo to będzie trochę trwać, powiedzmy sobie tutaj. Będziecie mieli najpierw czas na zebranie sobie rzeczy i tak dalej, także nie wkopujcie się na razie głęboko, bo jeszcze będzie na to czas. Border set. Macie 1000, lećcie w świat, zbierajcie jedzenie, zbierajcie budulce, współpracujcie. Na to nie patrzcie, to jest nieważne. Macie zebrać jak najwięcej przedmiotów, zanim was wytepam wszystkich. Macie tak 10-15 minut na zebranie sobie itemsów, moi drodzy. A następnie na tej jakże prawda kwadratowej, prostokątnej platformie będziecie budować swój zamek. Będziecie budować tutaj sobie zamek, ja zaraz sobie tu pobuduję jakąś bramę czy coś. I ja dam wam jakieś, powiedzmy, przedmiociki z racji małej ilości graczy. Słabe, bo nie dam wam nic dobrego. I będziecie mieli za zadanie bronić tego zamku, będziecie mieli za zadanie mieli przeżyć, a waszym, moi drodzy, przeciwnikami będą potwory, które będę respił wokół tego zamku też. Plus border zacznie się tutaj zmniejszać, tu będzie mały border dookoła tego, także potworów będzie masa. Ja będę dorespiał ich więcej. Macie zadanie przeżyć, także zbierajcie itemy, macie 10-15 minut, ja będę na czacie chyba mówił tam jak, kiedy, co. I w momencie, kiedy wystartujemy już z respieniem potworów, każdy, kto zginie, idzie na tak zwanego spektatora. No to chyba kurde wiadomo, nie? W sensie nie będzie miał spectate moda, a będzie po prostu zamknięty w bedrockowej kuli. Tak, żeby nie mógł przeszkadzać tym, którzy żyją i żeby nie mógł sobie dołączyć w czasie gry. No i w zależności od tego, jak się dzisiaj przyjmie, będę dla was próbował załatwić jeszcze więcej tych naszych wspaniałych trybów. Między innymi Hide and Murder może powróci nawet w tej odsłonie. Ale to zobaczymy. Ja mam tu wam dorzucać specjalne przedmioty gdzieniegdzie. To sobie takie dwa crossbowy dorzucimy. Wy macie się dzielić, pamiętajcie, między sobą. Macie się wspierać i tak dalej. To będzie w formie fal atakujących potworów. Zbierajcie jedzenie. Koniecznie zbierajcie jedzenie i musicie się dzielić, pamiętajcie. Bo ten tryb polega na tym, że będziecie nawzajem się wspierać i dawać sobie itemy, które nie są wam koniecznie jakoś potrzebne. Czyli jeśli masz za wiele żelaza, dajesz to drugiej osobie. Bo czym was więcej będzie bronić, tym lepiej. Bo z tej strony na przykład będą was gasty atakować, z tej strony na przykład creepery wam zrespie, z tej was setka zombie napadnie, tu ewokerzy, jakieś inne gnojstwo. Później blazy mogą się zacząć pojawiać. Ja tu będę, wiecie, spawn mob i tak dalej. Jeśli dłuższy czas nie będą was wytłuc i się już znudzę, to wygraliście wtedy. I wtedy na kolejną rundę macie specjalne bonusy i na kolejnym trybie będziecie mieli ulgi specjalne, jako wszyscy. Bo zawsze wygrana idzie na wszystkich widzów razem, bo wy zawsze współpracować macie, to jest podstawa tych trybów. Wasza współpraca. Zbierajcie trzcinę, zbierajcie skórę, musicie enchanty porobić sobie. Także no co, wasz zamek tak będzie wyglądał. Wy sobie musicie go uzupełnić jakoś. Najlepiej, wiecie, jakieś pokoje dorzucić, tutaj coś. Czy coś, co jest praktyczne, nie? No nie mówię, to jest budujcie sobie domki i tak dalej. Bo będę was naparzał. Tak ostro będę was naparzał tutaj, żebyście zginęli wszyscy. No to co, ukrywamy skrzyneczkę z kolejnymi super itemsami, nie? Ja myślę.
Także myślę, że sobie tutaj może pójść, powiedzmy, jakiś taki, kurczę, no taki mieczyk fajny, powiedzmy, pójdzie teraz na broń. I jakiś łuczek, co by nie było, z pół stakiem strzał, taki o, takie coś. Dobra, schowamy jeszcze jedną skrzynkę tutaj. Co by w niej schować? Powiedzmy coś, co by się mogło przydać. Coś, co by mogło być tutaj jakieś fajne takie. Insta-health może nie, ale jakbyśmy regenerację na przykład dali wszystkim. Soul Falling może nie, bo to jest trochę ten. Czy mamy tu regenerację? Mamy regenerację na 5 sekund, proszę. Wrzucamy, cyk. A może na środku zamku coś ukryję na przykład? Dobra, może małe tutaj damy jakieś kurcze, chociażby tutaj takie rzeczy. Dla kogoś, kto przyjdzie do zamku, nie? I damy dwa miecze, bo się możecie podzielić, pamiętajcie. To nie jest tak, że masz miecze dwa i dwoma będziesz walczył. W ogóle łapa w górę, kurczę, jak chcecie więcej takich trybów. Bo mam jeszcze pomysłów trochę, jak wiecie. Cyfer jest pomysłowy człowiek. A co to my tutaj mamy? Halo, dzień dobry. Ktoś tu skrzyneczkę opróżnił. To bardzo dobrze. Uwaga, te pan. TP all. Oj, tu się nieźle zbugowali. Macie enchant, no proszę! Wow, ej, ale słuchajcie, wy tu... Jakie to jest dobre! Ja tu będę was na różne sposoby atakował. Fireballami, piorunami, kurczę. Będę wam squidy respił w środku. To nie wiem, jak to ma was zniszczyć, <laughs> ale może pomoże mi jakoś. Będziecie się bronić, a za każdą wygraną rundę, rundy będą tak różnie przeze mnie czasowo odznaczane, będziecie dostawać jakieś specjalne itemy. Jakieś tutaj, prawda, ułatwienia? Chociaż ja nie będę wam ułatwiał specjalnie. Zamykamy oficjalnie spawna i nie można wejść do gry już od tego momentu do kolejnej rundy. Siemano Alice, dzień dobry bardzo serdecznie. Rozpoczynamy zabawę, słuchajcie. Rozpoczynamy i difficulty zostaje zmieniony na easy. W tym momencie zapada noc. Mafia się budzi. <laughs> Co nie mogę zrobić, kurczę. Dobra. Także Cyfer teraz robi sobie... O, w ogóle wędrowny villager się zrespił, co? Nie wierzę. Bad Omen. 1. Zaczynamy od rajdu, moi drodzy. To jest pierwsza fala, jaką dostaniecie dzisiaj. Oj, kocurek nie polecam. Każdy, kto teraz zginie, trafia na spawna i nie może z niego wyjść, więc uważajcie na siebie. Zrób falę potworów. No pierwszą falą będą nasze rajdy oczywiście. Także rajdy zaraz tu się gdzieś powinien zrespić. Czy on się respi dopiero kiedy jest cały załadowany? Jest i rajd, moi drodzy. Patrzcie, zaczął się atak. Tylko to będzie takie, mówię, najpierw zaczynamy od takich słabych fal, a później przejdziemy do potworów po prostu mas potęg. W ogóle z nich możecie dropnąć, kurcze, te kusze. To wam polecam ich sobie utłuc, bo to serio fajne. Co ty się na mnie patrzysz? W kamerę patrzymy, tak? Takie fejmy jesteśmy. Patrz, kurde, jak spektatuję tutaj. Więc no tutaj widzę marne szanse tych moich potworów niestety na przebicie się. Czy ktoś będzie dumny taki i zejdzie na dół? Dumny, odważny, durny. O, są już pierwsi walczący, kurczę. Pamiętajcie, że jedzenie mają ograniczone, także jeśli tracą HP, to muszą regenerować, aczkolwiek mają jagody. Jagody to fajne źródło jedzenia, jestem komentatorem normalnie sportowym tutaj. Raid myślę, że jest fajną pierwszą przeszkodą dla was. Gdzie tu jest raid, kurczę? Halo?
O, już jest tutaj, kurczę, rajdotator, kurczę, nasz ulubiony potwór jest. A ten potwór potrafi, kurczę, zajść za skórę, więc lepiej go atakujcie w tłumie. No bo kurde, nie będzie wam za przyjemnie, jak wam wpierdzieli, kurczę, masakrator. Nazywajmy masakrator ten potwór, okej? Słuchajcie, czaty, zgadzamy się? Od dzisiaj to jest masakrator. <laughs> Pięknie tutaj tłuczecie go. Kurde, bele, no nie myślałem, że tak pójdzie. Czekajcie, czy z rajdu na pierwszym poziomie można dostać Totem of Undying? Bo to będzie fajna serio rzecz na początek, kurczę. Dobra, zostało jeszcze tutaj trochę rajdu, także ubijcie ich wszystkich i za chwilę będziecie, kurczę, dostawać nagrody. Oj, kolejny rajdownik tutaj jest. Zresp w nocy fantomy. Fantomy się same zrespią, o tyle jest lepiej, że tutaj dzień sobie trwa i nagle się zrobi noc i fantomy się zrespią. Patrzcie, jaka armia. Ja lubię na to patrzeć, jak wy, kurczę, taką armią jesteście. Raid Victory, moi drodzy, wygraliście rajda, gratuluję. No to co? Nagroda, tak? Ja myślę, że tort to jest dobra nagroda dla wszystkich, wiecie? Że każdy z was by chciał zjeść sobie tort i na przykład mogłaby być to wałówka zamkowa, nie? Myślę, że na pierwszą nagrodę torty będą dobrą rzeczą dla tych głodnych. I myślę, że rzucimy jeden komplet zbroi. Możecie się podzielić nim, może ktoś sobie go całego przyjąć. Ja na przykład będę tak rozrzucał losowo troszeczkę te rzeczy, tak żeby jedna osoba się niekoniecznie rzuciła na to. I powiedzmy jeszcze komplet dwóch mieczy wyrzucę, łuk i tutaj troszeczkę strzału losowo powiedzmy porozrzucam, żeby sobie osoby tutaj pozbierały. Co by nie było, że ja jednemu rzucam jakoś itemy. Uwaga, zaczynamy falę drugą w takim razie. Tylko że to już nie będzie rajd, moi drodzy. To już nie będzie rajd, to już będzie coś stricte stworzonego przeze mnie. Także teraz będzie dużo gorzej. <laughs> Także co myślę, że zrespimy sobie teraz? Zaczynamy, kurde panie. Zaczynamy od blazów. <laughs> Jest tutaj mała gwardia blazów moich kochanych, prawda? Zaraz potwory z nocy jeszcze dołączą. To będzie, myślę, dobra faza druga, bo możecie przy okazji zdobyć, kurczę, potrzebne wam blaze rody. Z blaze rodów możecie zrobić potki. Potki mogą dużo, przecież dużo potek nie zrobicie. Speeda możecie zrobić, szybciej biegać. Macie piasek na szkło, macie wodę. Czy macie nieskończone źródło tutaj w środku? Oj, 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 panie, panowie, ale tego wam nie polecam robić. Bo będziecie mogli tylko wyjść, kurczę, w nederze na przykład. No i co? Ja myślę, że teraz... Oj, pokonaliście już moich potworów wszystkich? Zrespimy, kurczę, kolejną gwardię. O ja pierdzielę, teraz to ruszyły normalnie. Jak po wałówkę na stołówce, nie? O Jezus, Mefcik, jakie ty masz przerąbane teraz. Hefcik, ja ci współczuję, wiesz? Ty uciekaj lepiej. I jeszcze wiedźma go napierdziela. Czy mamy pierwsze zgony? To jest pierwsza szarża tak naprawdę na zamek, kurde. Zaraz będzie się robić lepiej, bo będę na coraz wyższym poziomie wam respił tutaj wszystko. Będziemy przechodzić. Oj, pierwszy zgon, słuchajcie, pierwszego wojownika straciliśmy. Oj, oj, oj. Hefcik, współczuję ci, kurczę. Odpadłeś z rozgrywki teraz, na tą rundę. Dobra, idzie gwardia pająków, moi drodzy. O Jezus, to jest zmasowany atak pająków. To jest koszmar, one w ogóle mogą wejść po murze, czajcie. Oj, nie polecam, nie polecam, one, pamiętajcie, truciznę dają. A kolejnej nocy wchodzi poziom normal, także teraz macie easy. O Jezus Maria, to jest po prostu... Wyobraźcie sobie tak iść po domu i takie pająki na was skaczą w takiej ilości. To było okropne.
Kurczę, tutaj sobie świetnie poradziliście, muszę powiedzieć. Tam o, jakiś pająk uciekł. Kurczę, no nie spodziewałem się, że aż tak to łatwo pójdzie wam. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Kolejny w klatce zamknięty. Oj, oj. Endermity z resp. Ja myślę, że to je ciekawa, ciekawa propozycja. Tylko czy one od deszczu? Nie, nie obrywają. Endermity to takie małe gnojstwo jest. Magma slime? To może na kolejny dzień zostawimy. Netherowe potwory. Będziemy stricte netherowymi walczyć, a później na hardzie dopiero będę Enderman. O Jezus, wy jesteście straszne robaki. Ojojoj. Ojojoj, ale dobra, one nie są aż takie straszne w sumie, jak się zastanowić, mało mogą. Ale kolejnej nocy będą respić się gasty, moi drodzy, a to już będzie hardcore. To ostatni, moi drodzy, zmasowany atak tej nocy zrobimy. Ostatni zmasowany atak, słuchajcie. I po tym ataku już zaczynamy kolejny dzień. Chwila przerwy i wydanie wam nagród oczywiście. To jest atak od przodu, frontalny nadal. Rybiki cukrowe. To by była chyba przesada lekka, wiesz? Chcemy się pobawić oczywiście troszeczkę z wami. Patrzcie, ojojojojoj, a co to się dzieje? Tam drzwi zamknięte są. A jakbym tak fireballem strzelił tutaj? No tutaj mi fireball nie pomoże. A jakby tak TNT tutaj wam wybuchło? Widzę, że to jest świetne w ogóle. Zabudowali te, kurczę, zabudowanie. Rybiki na sam koniec, to jest dobry pomysł, jak będą niedobitki jakieś. Słuchajcie, czy jakieś wyłomy w murze to nie byłby dobry, świetny pomysł? Myślę sobie, że to byłby dobry pomysł, jakbyśmy mieli tutaj wyłom w murze, co? O ty, Krzyśku, kurczę, patrzcie, jaki dowódca się znalazł, nie? Dobrze, no to dzisiaj TNT już wam nie wysadzę. Krzysiek wam tutaj dał. Moi drodzy, więc zaczynamy za chwilę fazę numer 2, ale wpierw rozdam tutaj nagrodę za przeżycie nocy. Czy to będą ciasta? No niekoniecznie. Myślę, że w tym momencie możemy rzucić wam... Teraz rzucimy coś specjalnego tutaj. Będą to potki Strange'a. Jedynki. Na razie jedynki. Rzucimy je w kilka miejsc, powiedzmy. Bad Omen. Ile sekund? 100. Poziom 3. Widzę, że ktoś utłukł villagera, który tu miał być. Także moi drodzy, proszę, proszę nie utłukiwać villagera, który ma z wami mieszkać. On ma stanowić wioskę z tego budynku, tak? Powiedziałem. Ej! Halo, Radwi. To jest wasz mieszkaniec, tak? Teraz macie poziom drugi, poziom trzeci, więc tutaj może się zrespić w późniejszych fazach trudniejszych trochę przeciwników. Chociaż powiem wam, że te rajdy są fajne, bo możecie zdobyć z nich kusze, możecie z nich zdobyć później Totem of Undying, nie? Totem of Undying! Raid defeat. Który ciul utłukł villagera, się pytam. Jezus, jak to wygląda. Jeden ten kurde rajduje, a tutaj taki tłum, nie, na niego. O Jezus, co wy robicie? Nie, wydropił enchantowaną kuszę. Krzysiek, czy ty podniosłeś enchantowaną kuszę? Czy mi się zdawało? Weź napisz na live'ie nam tutaj. Czy ty masz enchantowaną kuszę? Kolego, który podpala.
Nie bądź dzbanem, okej? Dobra, rajd rozpoczęty, moi drodzy. Gdzie to jest? Gdzie tym się tłuczecie, panie, panowie i państwo? Tutaj jest ten rajd, okej, tu już się, kurczę, zaczyna hardkorowo. Ale macie, kurde, efekty sobie tutaj dosyć fajne, bo dostaliście ode mnie Strength. A Strength to jest taki efekt, który wam fajnie tutaj ustawia walkę, nie? Multishot, no to fajny enchant jest, naprawdę. Szczególnie, że w nocy mogą was gasty zaatakować i blazy jednocześnie. Tylko rajd się skończy i zaczniemy walkę z drugą falą, moi drodzy. Teraz może być gorzej w nocy. Czy to jest na blue? Tak, na podserwerze blue. Jest konkretnie. Halo. Jeden race remaining. Została wam wiedźma. Wiedźma została pokonana i chyba to będzie ostatnia fala tego, kurczę. Oj, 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 to jest dosyć mocne. Rakuj, kurczę, może mieć przerąbane, jeśli oni tak będą go zmasowanie tutaj atakować. Ojoj, jeszcze te małe gnojstwa się respią teraz. No to powiem wam ciemno, ciemno. <clears throat> Ten rajdownik mnie, kurde, interesuje, nie? To jest mocna bestia. Dobrze, że ją pokonali, bo by nie mieli szans. I chyba myślę, że jeszcze jedną rzecz wam tu dorzucę. Tak propos, bo macie siodła w tym momencie, chłopaki. Macie siodła! Koń to jest dobra rzecz, kurczę. Nie opłaca się go zabijać w ogóle. Z bronią żeś do niego podszedł, chłopie. Co ty chcesz, kurde? Ja bym ci, kurde, podszedł z pięściami, to co byś, boś stary. Dobra, kumpel, zostajemy, ej. Będzie hardkorowa noc. Biorąc pod uwagę, że tutaj na przodzie się dzieje hardcore, moi drodzy. I kolejni gracze są w ogóle mury zaczęliście dobudowywać, widzę. Więc lepiej szybko się z nimi uporajcie. To jest noc latających bestii, to takich strasznie wrednych. Jaka była w ogóle komenda na zrespienie gigantycznego fantoma, możecie mi przypomnieć? Ja wam współczuję, nie? <laughs> Wilczek, tak trochę masz przerąbable, nie? Bo jesteś najwyżej, a gracze najwyżej i najniżej są fokusowani. To chyba nie pamiętasz o tej opcji takiej, nie? Także moi drodzy, fantomy teraz będą was nękać w tej nocy, no przykro mi. Więc zaczynamy! Kolejnej nocy będzie hard, wiecie? Dobra, czy mogę o barierę zrespić gasta? Nie mogę. Więc wlatują 4 gasty, myślę sobie na razie. I mamy rundkę kolejną, moi drodzy, w takim razie. Gasty sobie tutaj będą nawalać pięknie. Oj, hit to grand to hard, ktoś nam spadł. Przykro mi. Ja kurczę, ta noc będzie przerąbana, ale chyba czekamy do rana, co? Myślę, kurde, dzisiaj z nocą. O, ale pięknie te gasty będą nawalać tutaj. Oj tak, tylko mury nie zniszczą niestety. O, najlepsze jest to, że graczy zaczyna brakować, bo giniecie. I w tych miejscach mogą respić się potwory. Ale te fantomy są po prostu przekozackie, nie? Te fantomy to jest po prostu zwyrolstwo. <laughs> Muszę wam powiedzieć. Nocne szczury atakują, nie? O Jezus, patrzcie to. O, jak one się fokusują na jednego, nie? Musicie je utłuc, kurczę, bo nic nie zrobicie. Ci, co najdłużej przetrwają, dzięki, jeśli przetrwacie do momentu, kiedy ja powiem dosyć, basta, koniec, wygraliście, to w tym momencie, kurczę, Na kolejną rundę start zachowujecie itemy. Ale myślę, że trzeba zgnębić troszeczkę graczy na zewnątrz. Nie uważacie? Uważam, że trochę za dużo graczy na zewnątrz sobie stoi. <laughs> I nic sobie nie rodzi. Nie rodzi. O, Wind ma siema. Wind ma w ogóle poenchantowana. Trochę masz tutaj za luźno, kurde, ty i Krzysiek. Ja myślę, że możecie powalczyć trochę z potworami. Trochę pognębimy graczy na zewnątrz. A co? Ci w zamku mają tam fantomy. Ja uważam, że wy macie za luźno, moi drodzy. New Rand. Na razie jeszcze jedna istnieje. A gdzie pani ucieka? Halo, tu zombiaki za panią pobiegną sobie. A co jakbyśmy do tego wszystkiego dorzucili na przykład szalkery? <clears throat> Ale nie te fajne. Co jakby tutaj jakiś szalker się zrespił pod zamkiem? Halo. O nie, tu szalkery teraz strzelają. Mitor, ty masz przerąbanet. A do dnia zostało jeszcze trochę. Jak będzie dzień, włączamy peaceful i włączamy harda. Kolejnej nocy zaczyna się hardcore istny. I uwaga, bo teraz Cyfer będzie wam, kurczę, sabotował mury, nie? Bo trzeba tak zrobić, kurczę. Oj, czy tutaj jakiś wyłom w murze. Ja myślę, że trochę wam tutaj uproszczę sprawę. Może tu nie, bo to jest spawn, więc tu nie możecie nic robić. Ale jakby tak na przykład tu przypadkiem się pojawiły rakiety z diamentów. Piękna, prawda, budowla. Myślę, że takie piękne, tak, zlagował mi internet. Jakby się pojawiły takie rakiety z diamentów, każdy by chciał mieć taką rakietę, prawda? Ja myślę, że dobrym pomysłem byłoby stworzyć może Bad Omen jakiś taki coś. Poziomu 5 powiedzmy. Myślę, że to nie będzie za duże. Jakie są fajne, uporczywe potwory? Elder Guardian, co nie pozwoli im kopać, myślę, że będzie dobry, nie? Także musicie uważać, gdzie się zakopiecie w tą noc. Ojoju, ile tu się tego zrespiło. Dobre. On ma regenerację! To jest zwyrol największy, to jest zbrodniarz wojenny już w tym momencie, nie? Draku! Totem of Undying! Wow! Tylko przypominam, <laughs> zaczyna się Armagedon w nocy, moi drodzy. No i zaczynamy. No kurde, no nie będziemy się pitolić tutaj z zabawą, nie? Myślę, że kurde, wiecie, <laughs> taktyczny szalker też będzie dobry, nie? Gdzie niegdzie na murach tutaj. A co może nawet w środku. A co jeszcze powiem więcej, taki Vindicator, co się wbił na mury. A nawet kilku Vindicatorów, kurczę. No i zaczynamy rozwałkę, moi drodzy. W ogóle to podtrzymuję rajda, czajcie to, że tyle Vindicatorów się respi. No i moi drodzy Vindicatorzy, ja was proszę, chłopaki. Patrzcie, zrobię wam wejście. Patrzcie, normalnie jak widzowie na meetupie się zbierają, nie? Daj autograf, Rezi, daj autograf, Rezi, idę po ciebie. Daj autograf. Halo, gdzie autografy? Daj autograf u góry. No i panie, patrz teraz, normalnie Wither se wjechał tutaj na pełnym impecie, nie? A ja myślę, że szalkery jeszcze takie taktyczne, gdzie niegdzie po stronach muru mogą być. To jest noc ostateczna, to się pobawić możemy. A jakbym faktycznie zrobił spawn mob Ender Dragon? Nie znaleziono moba. Słabo. A, zapomniałem w ogóle o jednym. <laughs> Krzysiek, ty masz w ogóle przerąbane już teraz.
Tak, tylko że on ma downa, nie? Zapomniałem o tym. Ojojo, jak tu się źle dzieje, jaka impra tutaj, nie? I teraz jak nadejdzie dzień, to ci, co zostaną z itemami, to mają szczęście, nie? Generalnie. Ale mogę teraz zrobić coś takiego i siema, nie? Nie ma itemów w tym momencie. Więc lepiej schowajcie przedmioty innych graczy. I kurczę, zachowajcie je sobie. Czyżby zamek został w pełni opanowany przez potwory? Tak to wygląda w sumie. Jakby potwory zdominowały tutaj graczy, nie? Oj, czy to jakieś tst było słyszane tutaj w zamku? O co chodzi? Przepraszam, czy tu mamy dojście? Dzień dobry! Potwory chyba zaczęły zajmować zamek, tak mi się przynajmniej zdaje. Chłopaki, ale tu macie przejście, wiecie? Ojoj, ile tu ich się zrespiło teraz z tymi flagami, nie? Ojojoj! Ojojoj, moi drodzy, ja tych itemów nie zbieram, możecie sobie pozbierać. Czyż to już wszyscy zginęli? Nie, są nadal niedobitcy jak coś. Ojojoj. I to widzę tacy ostrzy niedobitcy, kurczę, którzy zwiewają przed Witherem, o Boże. Jak ja uwielbiam takie widoki. Dla takich chwil człowiek żyje, nie? To jest po prostu piękne. To jest na miniaturkę dobry w ogóle sztos. Oj, żyjemy niestety już nie. O i itemy jeszcze zniszczone. Przykro mi, a wy tutaj zamknięci w ogóle was atakują potwory, nie? Jest tutaj, widzę, parę osób pochowanych, ale panie, co to za zamykanie się w jednej kratce? A co jakby tak TNT panu tutaj wybuchło nagle? <laughs> Co pan zrobi w takiej sytuacji? Ojoj, chyba za późno trochę. A Jezus, tu się toczy walka w ogóle nieogarnięta, nie? Wal piorunami. Nie, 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 ja nie będę tak ten. Ja potwory staram się przeprowadzić. To co ja myślę? No przetrwaliście, nie? Ja myślę, że przetrwaliście. Dobrze, proszę wjeżdżać w takim razie. Możecie wejść. Drugą rundę za chwilę zaczniemy. A więc mamy tutaj, moi drodzy, zbudowany piękny zameczek. Uwaga, nadchodzi noc. A to oznacza atak potworów. Time set night. Night! <laughs> Time set night! <laughs> Trochę z wyrolskich potworów wam porespimy. A co to za guardian tutaj randomowy? I tu sobie taki randomowy guardian też. Teraz mamy chwilę ten. Chwilę przestoju. Aczkolwiek myślę, że jakaś gwardia pillagerów z tej strony nie byłaby głupim pomysłem. Taka o mniej więcej, nie? Taki sadyzm w czystej postaci. O Jezus Maria, jak to się zgromadziło teraz. O, może jakaś inwazja spiderów. Myślę, że takie pajączki to jest odpowiednia chmara, nie? Tu sobie domy zbudowali, kurczę. Ale mnie zwyzywała moderatorka, nie? Czy da się kuszę naprawić? Chyba tylko kuszą w kowadle. Ty, otwarte wejście, patrz. I Benz Creeper. O podłogę. I mamy creepersy teraz. O, panie. O, baben, tutaj se uważaj na plecki, powiem ci. Patrz, patrz. Co to było? Creeper... What the fuck? Widzieliście to? Creeper podrzucił creepera, który wybuchł creepera.
Te creepery będą największym zwyrolstwem w tym momencie, nie? Ravagery. No myślę, że to jest dobry przeciwnik. Jednego tak na murach statystycznie se rzucimy przy Zetim. Ale Zetiemu wywalił z bara. Ocie proszę, jak normalnie na imprezie, nie? Także Ravagery będą się odpowiednim tutaj przeciwnikiem dla naszych, prawda, graczy. Oj, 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 oj. Stworzenie działka z TNT nie będzie głupim pomysłem, wiecie? Ej, no co jest? What the fuck? What the fuck? O, to dobrze siekło. Teraz będzie naprawdę zwyrolsko. Chyba każdy wie, do czego służy potka Invisible, prawda? Ale powiem wam tak. Czym żeby było to bez kilku niewidzialnych creeperów na zamku, co? Kilka niewidzialnych tam. Takich kilka niewidzialnych <laughs> creeperów, które gdzieś tutaj chodzą. O tak, zaraz. Jeps! I pięknie, dobre to. Ej, wybuchający creeper da... O nie, bo wy będziecie niewidzialni, jak w to wejdziecie. No nie, i mamy niewidzialnych graczy. Te creepery to zły pomysł. Ej, a jakbym dał na nie poison? To on jeśli wybuchnie, tak, to zostawia... O ja pierdzielę, czajcie to i macie teraz zakażone strefy w zamku. Patrz. A nie, to jest poison, a ja ich niewidzialnych chciałem zrobić. Niewidzialne Ravengery, o kurde. To jest ciekawa jednostka. Nie, nie poison. Invisible. No panowie, macie creepery do zabawy. <laughs> Te creepery są z wyrolem w ogóle, ej, szanuję je bardzo. No to zwiększamy difficulty. Słuchajcie, po tej nocy wchodzi najwyższy poziom hardkoru, czyli niewidzialny Wither. Myślę, że taki jeden kontrolowany troszeczkę prawie wybuch by się przydał. Ja w ogóle wczoraj spać nie mogłem, czajcie? Ojoju, ale to poleciało. Ojojojoju, to trochę mocno poleciało. No to moi drodzy, day, uwaga, teraz przygotujcie się, bo kolejna noc jest... Niewidzialne Withery, <laughs> to wam wystarczy. Dobrze, i teraz Invisibly. <laughs> Piękne, piękne, niewidzialne Withery, moi drodzy. O Jezus, to będzie dobre. O, liska atakują, jakie one są kochane, prawda? Dobra, miłej zabawy życzę wszystkim widzom. <laughs> No nie, naprawdę, one poleciały do góry. Dobra, to muszę dorespić tutaj Withera. Myślę, że takie silverfishe, robaczki mogą na przykład tutaj dużo napsuć z krwi, wiecie?
Oj, Lukos, oj, Lukos, oj, Lukos, oj, Lukos, ty nie wiesz, co cię bije nawet. Ale Withery zaczynają się zbliżać, kurczę, tylko no tak powiedziałbym w ślimaczym tempie. Dobra, tu masz pillagera. Patrz, teraz masz tutaj zamek, nie? Ja myślę, że wiecie, coś zrobimy fajnego. Słuchajcie, także każdy zostawia łapę w górę teraz. Jeśli chcecie więcej takich trybów mieć. Ja myślę, że zrobimy coś fajnego teraz. <laughs> Każdy wie, co to jest coś fajnego, nie? Zwyrol totalny. Dobra, i teraz patrz. Miłej zabawy życzę wszystkim, którzy na dole są. Jep. O Jezu, jak to ładnie wygląda. Nazwajem. A co ja powiedziałem przed chwilą, bo już mam ten, zapomniałem. Jezu, tych witherów tu nadal jest tyle? Powiększ spawn. Nie, spawn będzie taki mały. Oj, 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 a tu się panów tutaj, kurczę, widzę ten. No i co? Ja myślę, że kurde wszyscy przeżyli tutaj. Ci, co przeżyli. Gratulacje dla Krzyśka chociażby tutaj, który widzę, że no jest nie do zdarcia obecnie. Ech, tutejszych też nie dobijemy, coś mi się zdaje niektórych, chociaż tu ktoś ginie. Także myślę, że kolejnym ze startem dorzucimy jakieś bonusowe itemy wam. A w tym momencie kończymy, moi drodzy. Z tym razem będą dużo lepsze itemy na start dla was. Także uważam, że dzisiejsze BCADV zostało zakończone. Co mogę powiedzieć? Miło mi było dla was prowadzić dzisiejszą rozgrywkę. Wygraliście, następnym razem będziecie mieli udogodnienia z mojej strony na starcie. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!